W takim gronie spotykamy się, gdzie są z jednej strony i organizacje pozarządowe w sposób naturalny zainteresowane jak najkorzystniejszymi rozwiązaniami pozwalającymi na wzbogacanie oferty ich działalności, także prowadzenia zbiórek publicznych. Ale jestem przekonany, że jesteśmy w gronie także ludzi zaangażowanych w to, aby właśnie takie ułatwienia tworzyć i budować w ten sposób także akceptację społeczną dla działania sektora pozarządowego, dla działania także poprzez zbiórki publiczne, bo za tym się kryje i współodpowiedzialność obywateli za rozwiązywanie wielu ważnych spraw, ale również kryje się nasza wspólna troska o to, aby państwo polskie w stopniu maksymalnie możliwym było państwem obywatelskim, a więc obywateli aktywnych. Dlatego chcę serdecznie pogratulować wszystkim, którzy pracowali nad nowym rozwiązaniem ustawowym, nowoczesnym, a na pewno o wiele bardziej nowoczesnym od tego, które obowiązywało do tej pory, bo o ile pamiętam, ustawa rządząca kwestiami zbiórek publicznych sięga swoją metryką roku 1933, co z jednej strony budzi szacunek pełen dla ówczesnych twórców prawa. Chcę pogratulować wszystkim, którzy pracowali bezpośrednio nad rozwiązaniem. Mam na myśli całe Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, a to szczególnie pana Michała Boniego, który wiem, że wtedy pracował nad tym z całym zespołem. Chcę pogratulować także i osobom, które wspierały niełatwy proces szukania porozumienia, bo były przecież i w czasie tej pracy pewne kłopoty, były kryzysy wzajemnego, jeśli nie zaufania, to przekonania wzajemnego do wspólnoty dążenia. Chcę w tym miejscu także podziękować Henkowi Wujcowi, który reprezentował kancelarię i właśnie w takich momentach chyba się kancelaria przydała, za co serdecznie Ci, Heniu, dziękuję. No i mam nadzieję, że wspólnym wysiłkiem stworzyliście Państwo prawo, które będzie po prostu służyło dobrze Polsce obywatelskiej. Z największą przyjemnością tą ustawę podpiszę. Jednocześnie mówiąc, że wielkim wyzwaniem jest zmiana istniejącego stanu rzeczy, w którym tylko bodajże 8% organizacji pozarządowych decyduje się na organizowanie zbiórek publicznych. Właśnie być może częściowo ze względu na mitręgę urzędniczą, na konieczność skomplikowanych procedur rozliczania tych zbiórek, co niewątpliwie zmniejsza także i szanse na zaangażowanie obywateli w tego typu działalność. Mam nadzieję, że wspólnym wysiłkiem przez to nowe prawo Także zachęcimy jak największą ilość obywateli polskich do tego, aby partycypowała bądź uczestnicząc w akcji zbiórek, zbierając pieniądze, albo po prostu wrzucając te pieniążki, dając pieniądze na różne ważne cele społeczne. Myślę, że to jest dobry moment, aby powiedzieć, jest nowe prawo, ale jest stara, stara potrzeba aktywności obywateli właśnie w takich chwilach. Apeluję serdecznie o ofiarność Polaków na rzecz organizacji zbiórek pieniędzy przez nie organizowanych w celach, które bardzo często wszyscy doskonale znamy, wszyscy doskonale czujemy ich wagę, tylko trzeba jeszcze mieć szansę spotkać się z tą zbiórką pieniędzy i mieć ten naturalny odruch sięgnięcia do portfela. Tego życzę nam wszystkim.